Kto oglądał, ten wie, no ale sprzedałem Dragon Lorkę. Sprzedałem Dragon Lorkę. No i zrobiłem coś pojebanego. Tyle powiem na wstępie i wam od razu pokażę, co generalnie zrobiłem. Za tą Dragon Lore zrobiłem takiego underdoga. Stwierdziłem, że dam Gemstone Case'a na Jesterku, bo dałem takie dwa gemstone i nic nie wypadło. No i tym razem wleciał Karambit Emerald. No i zobaczcie, że ten underdog na razie naprawdę dobrze się układa. Jednak mamy jeszcze tutaj 4 skrzyneczki Bravo na Jesterze i 3 skrzynie 3% whole. No i oglądajcie. No oglądajcie, już jest Karambit Gamma Doppler Emerald, no i to jest dojebany karambicik. I jeszcze M9 Case Hardened na dobitkę. No i zobaczcie, leci kolejny Bravo Case, dał Digla Golden Coin, no i zobaczcie, jak ten underek się tutaj pięknie układa, idealnie wręcz pode mnie. No pod król. Król jest jeden, ale no zobaczcie, jeszcze 3 skrzynie 3% whole. Możecie zobaczyć, czy coś jeszcze wpadnie, no bo powiem wam, że z tej Dragon Lorki, no jak na razie naprawdę konkretny winek, ale jeszcze doleciały glovesy. No i zobaczcie, ostatnia skrzynia nie dała nic, no i takiego underka z tej Dragon Lorki udało mi się generalnie zgarnąć. 7 dyszek ponad. No 7 dyszek ponad i powiem wam tak, ten Karambit Emerald, no fajnie jakby tutaj była M9. Tylko że nie Gamma Doppler, tylko M9 Fade, bo jak dobrze wiecie, mam ekwipunek Fade. Mam Karambita Fade'a, Glovesy, teraz mam Marble Fade, mam generalnie AWP Fade, Szkieletona Fade'a, mam jeszcze Motylka Fade'a, no trochę tego mam. Mam jeszcze Stiletto Fade'a, w sumie ostatnio wypłaciłem Karambita tęczowo, no ale nie ma M9 Fade. I tak myślę, czy nie wziąć sobie za tego Karambita M9 Gamma Doppler, no za dyszkę, taka M9 Gamma Doppler, no myślę, że to no będzie spoko. Myślę, że taka M9 będzie spoko. No i co, no zostanie budżecik, dlatego biorę po prostu M9, zostaną 3 dyszki ponad, no prawie 4, jednak wezmę od razu skinki również dla Was, no i ja myślę, że kurczę, coś za 5 stówek. No ja myślę, że dzisiaj będzie coś do wygrania za 5 stówek i jak tak sobie myślę, co... Ej, może wam kapsułkę rozdam, bo ostatnio wam rozdawałem w sumie Zeusa, ostatnio wam też rozdawałem kosę. No i myślę, że chociaż w sumie wy byście się pewnie bardziej ucieszyli z czegoś bardziej konkretnego niżeli właśnie taka kapsuła, bo jednak w sumie będzie trade ban, będzie to trzeba wymienić, ewentualnie ktoś to sprzeda, no raczej nie będziecie tego otwierać. Ej, no to ja myślę, że inaczej, 550 i szukamy jakiejś koski. Ostatnio wam rozdałem trochę lepszą, więc dzisiaj będzie trochę gorsza, ale i tak kosa to kosa. No i myślę, że ten Gut Knife. Dzisiaj będzie do zgarnięcia Gut Knife za ponad 5 stówek, bo winek naprawdę potężny. No i biorę jeszcze, żeby były 3 skinki, biorę jakiegoś skinka po prostu za 2 stówy, bo wam często rozdaję skiny za 2 stówy. No i żebyście nie musieli czekać na unlock, niech to będzie ten USP Printstream. No i wiecie co, no biorę za tego karambicika taką M9 Gamma Doppler, biorę Gut Knife'ika, biorę USPK Printstream, no i dzisiaj będzie potężna batla, bo zobaczcie, co mi napisał jeden wariacik. No patrzcie, co on mi napisał, że ja mam sobie zobaczyć bitwę Pompa Teamu, że ja robię jakieś słabe bitwy, że ja robię ściek bitwy, ściek bitwy.
Ja ci kuźwa dam ścieg bitwy, wariacie. Dzisiaj będzie królewska batalia. Królewska batalia, jak pierdolnę bitwą, to sobie zobaczysz, co to jest ściek. Ale na razie biorę karambita i czekamy na cashback. No i myślę, że oczekując na cashback, no to ja na razie sobie zostawię te najlepsze skiny. Resztę sobie sprzedam. Czekamy na to, co mi tam musi wlecieć i myślę, że zaczniemy sobie na rozkręcenie. A zobaczymy Sherda. Wiecie co, na rozkręcenie dzisiaj pierwsza batelka nie będzie taka mega królewska, ale po prostu zrobimy sobie Sherdzika, no takiego po prostu na rozkręcenie odcinka. Damy jeszcze tego Beast Case'a, może wleci Dragon Lorka. Myślę, że możemy dać sobie jeszcze w sumie 2 razy 3% hola. Jeszcze jest, więc możemy dać. Ile Royal? A ja bym wziął tą skrzynię. 12 900. No kuźwa, tego Dreams and Nightmare jakbym wziął. Ej, dobra, to robimy coś takiego. Robimy takiego szerdzika na 3 osoby. No jestem szczerze mówiąc ciekawy, czy tutaj da po królewsku. Tutaj pewnie jest Dragon Lora. Jest Dragon Lora i to za ponad 4 dyszki. Tu jest... Ej, to jest kurwa Dragon Lora za 5 dyszek teraz. Ona kosztowała jeszcze w sumie wczoraj czy przedwczoraj 3 dyszki. Ty, robimy sherda, zmieniła się cena Dragon Lorki. Ja widzę, że jak w kalejdoskopie z tą AWP Dragon Lore. Zobaczmy, pierwszy Steampunk. No bez emeczki Night, jednak no ta skrzynia nie jest najważniejsza w tej batelce. Jest jakaś kosa? Falcon Knife Gamma Doppler, no szkoda, że to nie motylek Emerald, ale jeden już był. Jest Fnatic Katowice 2.14, też spoko dropik. No i czy tu będzie Dragon Lora? Oj, no nie ma Dragon Lorki, jest Jaguar, Emeczka Printstream i 5-7. Zobaczmy, czy skrzynia 3% hole. No nie rzuciła niczym, więc nadzieja w Royalu. O kurwa. No Dragon Lorka przyleciała u Michaela, no i powiem wam, nadzieja była konkretna, ale niestety. No niestety powiem wam średniawa, ale no myślę, że mogę jeszcze walnąć sobie takiego Beast... Ej, Beast Case za czwórę? Czekajcie. A na Batli on jest jeszcze za dwóje? Nie, on jest za czwórę. Ej, a jebnijmy standardzika. Dobra, no zrobię to. Zrobię to. Jebniemy Beast Case'a na standardziku. No i jestem ciekawy, w sumie jakby taka lora wleciała. No emeczka Welcome to the Jungle. I tak nie najgorzej, no mogło być o wiele gorzej, ale jest ta emeczka, no czyli w sumie prawie, no prawie na zero. Czekajcie, wiecie co, trzeba spojrzeć, czy ja już mam skin. Czy ja już mam skinę, bo taka M9, no koźwa, myślę, że będzie spoko. Jest M9, no na tym mi najbardziej zależało, więc mamy M9. Szkoda, że to nie jest Fade, ale ja myślę, że tą M9 sobie po prostu wymienię na M9 Fade i będzie git. Jeszcze USP dla Was. No i dodatkowo ten Gut Knife. Ten Gut Knife będzie dzisiaj do wygrania, Battle Skirt. Żeby wygrać tego Gut Knife'a, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapki, 75 groszy. Tyle, ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. Wchodzę na twój kanał, patrzę, czy masz suba, nie masz suba, nie wygrywasz. No a zobacz, tutaj masz zwycięzców, znowu wysłałem jakieś skinki, więc no jak widzisz, No wszystko jest legit, więc warto suba zostawić, bo Gut Knife naprawdę spoko. No i dzisiaj w komentarzu, no ja tak sobie myślę, że dzisiaj, dobra, mamy już cashbackek, więc spoko. No i dzisiaj w komentarzu tworzycie batelkę za... A wiecie co? Za dyszkę. Dzisiaj możecie sobie pozwolić, tworzycie batelkę za dyszkę, jednak ta batelka będzie dopiero za jakiś czas, bo generalnie wyjeżdżam z dziewczyną na w sumie 6 dni i nie wiem, kiedy dokładnie ta batelka będzie, ale no wyniki będą po prostu po moim powrocie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, jednak Gut Knife jest do zgarnięcia, więc spoko skinek. Dodatkowo przypominam, że trwa rozdanie naprawdę dowalonych skinów z moim kodem, ale jest to tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby grać na stronie. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ raczej przegrasz i nie trafisz żadnego fajnego skina. Pamiętaj, że najlepsze skiny bardzo, ale to bardzo ciężko trafić. Jednak jeśli chciałbyś robić nowe skiny, no to za 8 ziko masz do zgarnięcia z moim kodem Galila, AWP i Shadow Daggersy. Za dychę emeczkę Printstream i za dwie dychy dalej jest kałach. No a za stówę to jest dla bogaczy. To jest dla bogaczy, dla tych, którzy grają po prostu za trochę więcej, no to mają szansę zgarnąć motyla. Pamiętajcie, że zgarniacie to z wpłatą jako prezent, nie jest to losowanie. A żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Ale dobra, ja mam cashback. No i kuźwa, wariacik powiedział, że ja robię słabe bitwy. Ja robię słabe bitwy, no to patera to. Patera to. Ja myślę, że tak, no dobra. Mocne bitwy, nie? Mocne bitwy, no to na pewno 3 razy Bravo Case. Na pewno 2 razy Weapon Case. Niech będzie. Niech będzie. Dobra, damy też, ale takie powiedzmy trochę tańsze, przed tymi najmocniejszymi oczywiście. No i dobra. Niech będzie Vaporwave. Jakbym miał coś fajnego trafić, to niech to będą jakieś dojebane glovesy. Niech to będzie AWP Dragon Lore. Mamy już tutaj kuźwa dwie dyszki. Damy porcelanę, damy 3% hola i dobra, tyle chyba już, ok? No myślę, że będzie git, bo to będzie batelka na 4 osoby. Na 4 osoby. Bo miała być gruba batla. No ja robię niby ściek bitwy. No powiem wam, że to na pewno nie jest ściek bitwa. To jest potężna bitewka za ponad dwie dyszki. No może to będzie głupie, co teraz zrobię, ale robimy standardzika na 4 osoby. No i mam nadzieję, że tutaj trafię naprawdę najlepsze przedmioty. Boję się trochę o Bravo Case. Bo ostatnio trafiłem Fire Serpenta fabrycznie nowego w StatTraku, no i wątpię, że on znowu wleci, no ale rozpoczyna się batelka, więc zobaczmy, co z tego będzie. Zaczynamy kosą. Ale chujową M9 Blue Steel, a Alex trafia fabrycznie nowego Fire Serpenta. No i kurwa, fabrycznie nowe w StatTraku P90 Emerald Dragon. Początek, no kiepski, niby jako drugi trafiłem najlepszy przedmiot, ale to nie jest to. Mamy AWP. Fabrycznie nową w StatTraku.
Karambit Case Hardened. Mamy LED Museo, ale to samo ma Alex. Ja mam w lepszym stanie. Różnica bardzo, ale to bardzo malutka. Mamy Glocka Neonoir, jakby tutaj koska wpadła. Proszę, daj motylka. Daj motylka. No MP9, nie wpadła żadna koska, no i dobra, no wjeżdżają tutaj najmocniejsze skrzynie. O, Meczka Fade na pewno lepsza niż ten mój badziewny USP. O kurde, no proszę. Jebnij. Nie ma Dragon Lore, różnica trzech klocków może być cienko. Chociaż? Kurwa, 3 stówki! Nie ma! 3 stówki różnicy! Kurwa, 3 stówy! 3 stówy różnicy! 3 stówki, nawet niepełne. Chociaż pełne? No nie, no niepełne, 200 ileś. 200 ileś ziko zabrakło do zgarnięcia naprawdę przepotężnej bitwy, no ale to nie była ściek bitwa. Ale już takich nie robię. Wysyłamy paka dla Alexa. Dostałem skiny pocieszenia. Mam jeszcze na pewno punkty. Punkty 800 koła prawie, no dobra, biorę to. No biorę te skiny za punkty. I powiem wam szkoda. Powiem wam szkoda. Szczerze mówiąc mega szkoda. Ale dobra, ja wam jeszcze rozdam generalnie Bowika. Będziecie mieli do zgarnięcia go z moim kodem. To będzie dla osób, które grają za 15 ziko. Niech będzie, niech to będzie dostępne od soboty od godziny 11:10. No i lipa, lipa z tą batelką, kuźwa, tam 7 dyszek było, no powiem wam, naprawdę byłoby grubo. Mam dwie dyszki i mamy jeszcze M9 i glovesy, czyli tutaj jest ponad 11. Okej, ponad 11 w sumie? Prawie 11, dobra, prawie 11. Tak myślę, no zrobimy sobie Undera, spróbuję jeszcze zrobić jednego Undera, no i myślę, że takiego powrotniaczka zrobimy sobie tak, jeden Steampack, no jak wpadnie Emeczka Night to będzie grubo, damy 3% Tigera i 3% Hola, bo dalej te procentówy są, no jeszcze nie wjechały nowe i szczerze mówiąc jestem mega w szoku, że dalej nie ma nowych procentówek i tylko na battle są właśnie z Holem i z Tigerami, no ale zobaczmy, no może Emeczka Night, a może nawet dwie. No nie ma ani jednej, ale jest skała Fuel Injector, no zobaczmy czy wleci jeszcze jakaś kosa. No jest Huntsman Knife Tiger Tooth, no i dobra, no jebnij Howlem jeszcze, fabrycznie nowy w StatTraku i będzie super. No nie ma, jakby wjechał Howl, byłoby naprawdę elegancko. To z tego względu, że w sumie ta batelka za ponad dwie dyszki, no fajnie jakby się zwróciła, ale zobaczmy może jeszcze Szerdzika. Ja myślę, że jak teraz to Dragon Lora, kuźwa, kosztuje 5 dych, nie? To robimy Sherda, po prostu, taką jedną Dragon Lorką, no to naprawdę mega dobrze będzie się podzielić. No jednak kwestia, czy po prostu jakikolwiek bot ją trafi. Zobaczmy, jaki będzie początek. Jak wleci Emeczka Night, no to będzie nawet spoko, no nie będzie tragedii. No, może być kurde tragedia.
No i teraz albo Holik, albo Dragon Lora. O kuźwa, no i dobra, jak nie będzie Dragon Lory, nie, no to będzie to tragiczna batla. O kuźwa, no powiem wam nie, no ten szerdzik. Ten szerdzik był naprawdę kiepski. A zobaczmy tego Steampunka na Jesterze, otworzę takiego jednego. Emeczka Royal Paladin, kuźwa, no jakby wleciała tutaj emeczka Knight, no to to byłby nawet taki dobry powrotniaczek, bym powiedział. Ale tak, Beast Case'a ja sobie odpuszczę, ale ostatnio otwierałem te Vaporwave'y, otwórzmy pierw 3. No, lipa. I ostatnio właśnie nic nie wypadło, dlatego jednego takiego Vaporwave'a na Jesterku bym otworzył. Może Motylek Fade? Proszę, Minimal Wear. Well worn. A są Minimal Weary, są, nie? Ta, no well worn. Nie najgorszy drop, no ale jakby wypadły minimal wear. Mamy AWP Fade, ale powiem wam, ej, to są dwa takie powiedzmy top dropy. No, top drop to jest Motylek Fade, ale jednak był obok, AWP Fade to jest w sumie piąty najlepszy traf i Vice'y to jest drugi, jednak no dostałem w no dosyć cienkim stanie, prawie najgorszym, ale zobaczmy, może polecimy, a może polećmy jeszcze teraz, to będzie ostatnia batelka. Ja bym poleciał za ciosem, ale underem, underdogiem, no i zobaczymy. Ja myślę, czy jeszcze nie jebnąć tego Beast Case'a, żeby nie było, że robię ściek bitwy, nie? No wiecie jak to jest, a zobaczmy, może na dwie osoby taki underek. Zobaczmy, na dwie osoby, dobra, niech będzie na dwie osoby. Vaporwave i Beast Case na Jesterze, no jakby tutaj, kurczę, największe win ratio Emily. Dobra, Emily, walimy tutaj Emily, no niech ona pierdzielnie, motylka Fade'a na początek, proszę. Okej, mamy Talona Fade'a na początek, dzięki. No i zobaczmy, Beast Case, albo Meduza. No, Huntsman Autotronic, no ciężko, ciężko trafić. Szkoda, mega szkoda, mogłem dać standardzika, bo ten, no, Talon Fade niestety, ale nieszczęsny wypadł. Myślę, że dobra, zakończymy sobie Radiationem na Jesterze i to będzie ostatnia skrzynia w tym odcinku. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, a to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.